Opa! Teren czysty, zaczynamy operację.
Боеприпасы!
Do rana proszę mi elegancko pochować te stare akta operacyjne. Co, już do reszty wam odbiło?
O, tutaj wy ptaszyska się chowacie, wy.
No! God, please, no! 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 No!
Posiadam więc duży problem. Budziłem mocno Morisa, ażeby go rozwiązał, ale on...
Problem, który nie jest nasz, nie jest nasz. A my mamy teraz własny.
Jejku, macie pucle! Dawaj...
O ty
No pewnie, że fajny, wiem, ponieważ jestem mistrzem pucli. O proszę, układam tu i wychodzi pingwin. Tylko dlaczegoż to podaje rękę wielkiej stopie i królowi Szwecji?
On za dużo wie.
Zostaliśmy zdemaskowani. Rico, zajmijcie się tym oto typem. Nie o to chodziło, macie się zająć jego problemem.
Zrozum, o co chodzi. Chodzi o tamto.
Co to jest?
Jak tutaj ja mam spać, kiedy tamto coś o w moje ślepia, gałki oczne, w duszę światło okropne? No nie da się spać. Pozbądź się tego czegoś tamtego. Słucham?
Co
Oczywiście, że nie wariat jesteś. Plakat piekieł jest dużo za wielki. Jeden kabumpatyk to za mało, ja mówię. 5, 4, 3, 2, 1.
What the fuck?
No to najpiękniejsze zjawisko, jakie w życiu widziałem, wyłączając mnie oczywiście.
Rico!
Więc to tak, ja cię zapier...
Pozbyliśmy się jasnej buzi z wielgachnym hukiem Kabooom! <laughs> Piąteczka, poczwarne ptaszysko.
Trudno go winić.
Zacznijcie używać rozumu. Tak sobie trochę oleum dolać tutaj. No.
Wiesz ty co? A ja już mam w głowie parę takich innych rzeczy, którym by się przydało solidne kabumowanie. Rozumiemy się, co nie?
To mi się podoba. O to chodzi.
Ej, ogoniasty, mamy powody, żeby stopować eksplozyjne zapędy Rico. Jeśli się go nie uspokoi, może się zrobić naprawdę paskudnie. Namawiasz go do złego i najwyraźniej nie wiesz, co robisz, dlatego zero wybuchów. Tak będzie lepiej, zrozumiano?
Kabum, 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 kabum. To znaczy tak, oczywiście. Bardzo by było niemądrze, gdybyśmy ze sobą znowu więcej kabumowali. Bardzo niemądrze.
Dlaczego mrugałeś?
Ponieważ
Nie twój za interes. Więc zamknij k***a ryj!
A few moments later.
Czy ja jestem zły? Robię, co natura każe mi. Czy zły jestem ja? Idę, gdzie mnie przeznaczenie pcha. Czy ja jestem zły? Robię, co natura każe mi. Czy zły jestem ja?
Odpowiedź gotową ktoś ma?
To bardzo ważne jest w naturze. Istota każda o tym wie. Przetrwa tylko najsilniejszy. W ten sposób to odbywa się.
To były najpiękniejsze prawie 2 dni mojego życia. Też tak myślę. Wiesz co, dziś wieczorem powinniśmy przefasonować cały tutaj habitat, by był zniszczony, wybuchnięty, nie do poznania.
A co ty
No co? Wolisz spędzać czas z pingwinami? A dajże spokój, Rico, bracie. No powiedz, z kim się lepiej rozerwiesz, co? Z nimi czy ze mną?
A kto umarł, ten nie żyje.
Gratulacje, panowie. Misja wykonana.
Uprzejmie zgłaszam prośbę.
Zezwalam. Myślę, że wszystkim by nam się przydał.
20 minutes later.
Ha!
Co to?
<laughs> Jeszcze! Jest! Taku, mianuję ciebie swoim ministrem fajności.
Oj, za to dostałeś bana, człowieku!
Ha, ja wam wytłumaczę. Pamiętacie mój stary, nudny, beznadziejny tron? Teraz siedzisko me dzięki pingwinowi o złotych rękach eksploduje niczym wzruszona orężada. Wystarczy tylko powiedzieć wyraz Julian!
Co się dzieje?
Czemuż to nikt mi wcześniej nie powiedział, że pingwiny są tak rozrywkowe? No chodź, niech cię przytulę.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Słucham?
To ważniejsze dla ciebie jest Julia?
Tak? Szaleństwo, panowie, to jest istne szaleństwo.
Gorzej, szefie, to klasyczny przypadek autory neglecto euforii.
Co kur...
Nasz druh został zachęcony do działań destrukcyjnych, co sprawia mu radość.
No i to mi się podoba właśnie, o to chodzi.
Patrzcie na tego dzioba tylko.
Nie dajcie mu się urabiać i tak przekroczyliście już cienko czerwoną.
Właśnie słuchaj tego gbura. Pamiętaj, kto jest dla ciebie dobry. Król Julian!
Żołnierzu, spójrzcie na siebie. Zaraz do reszty wpadniecie w bezduszną paszczę szaleństwa.
A wiesz co na to, Julia? Nie słuchaj tego pana.
Jeśli chcesz przeżyć, musisz iść z nami.
Czekaj, może niejasno się wyraziłem. Król Julian. Mówi zignoruj.
No dobrze. Jeśli tak bardzo lubicie życie na krawędzi, to nie pozostaje nam nic innego jak...
Tak! Eliminować należy rokosze i rewolty. Tak! No to co, jesteśmy gotowi na redekorację mego królestwa?
Ready to move!
To podsumujmy, jestem królem, ta?
Yes, sir!
No to powiedz, czemuż to moja posiadłość jest taka mała, nieimponująca? Myślisz, że seria niszczycielskich eksplozji zapewni mi siedzibę siedzib?
Panowie, tu trzeba działać ostro. Rico zagraża sobie samemu i innym. Nie opuścimy szaleńca w pod...
<laughs> Za późno na działanie, pingwiny wydurne. Minister mój powiększa granice mojego królestwa, wyzyskując najdestruktywniejszą technologię w dziejach życia. <laughs> Zaraz, czemu on stoi miast działać?
No i coś ty narobił? Chłopak przekroczył granicę. Przeróbł się koniec.
Uruchomiłeś wielką spiralę zagłady!
Co ten stwór wyrabia?
Miał poszerzać granice twojego królestwa.
Tak? No i?
Próbuje je poszerzać, zrównując wszystko dookoła z ziemią.
No dobrze, przyznaję, może podjąłem parę decyzji pochopnie, ale znacie mnie, ja lubię działać. Morris, zrób coś, zrób coś, zrób coś.
Według moich obliczeń jest za późno, by go powstrzymać. Możemy jedynie usidlić go w obszarze jego działań i czekać, dopóki atak szału nie minie.
Obszar jego działań to ja rozumiem, że to mój królewski habitat.
Tak, zgadza się. Jeśli go tam nie przetrzymamy, wir jego apetytu zniszczenia może unicestwić całe zoo.
Całe czy tylko większość, bo wybieg dla słoni to już dawno powinni zburzyć, jeśli ma być szczery. No dobra, dobra, ratujmy to całe zoo.
Przywołuję was do porządku. Nie zachowujecie się jak żołnierz. A przynajmniej nie jak mój żołnierz.
Państwo osiągnie zaraz szczyt. Wytrzymajmy jeszcze chwilę, to może uda się...
Aha, dlaczego nikt mi nie powiedział, że będzie bolało? Rezygnuję. Niech sobie burzy to zoo, nie dbam o to.
Surprise, motherfucker.
Nie wypuszczać go z gumiaka! Delikatne, sprężyste skoki powinny ostudzić jego zapał.
Jest dobrze, nic mu nie będzie.
Wow.
No, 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 no. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait.
Moje królestwo!
Poświęcenie godne pochwały. Chociaż właściwie to i tak nie miałeś wyboru, ale fajnie.
Ale spójrzcie tylko, jaka tu przestrzeń!
What? What the fuck?
Nareszcie posiadam ja habitat godny króla. Morris, rączka. Przechadzamy się teraz wśród przestronnej nicości.
Hurra! Przestronna nicość!
Spójrzcie na niego. 48 godzin niekontrolowanej destrukcji nawet odyńca by powaliło.
O, jaki on jest słodki, kiedy śpi.
Panowie, pomóżcie, proszę. Ułożymy go na pryczy.
No chodź.
Dobrze was mieć z powrotem, żołnierzu.